Dzień dobry, nazywam się Mateusz Promiński, jestem pracownikiem działu sztuki Grudziądzkiego Muzeum i współkuratorem wystawy, do obejrzenia której serdecznie zapraszam. Szanowni Państwo, jak dobrze wiecie, nasze muzeum jest zamknięte, dlatego też kontakt wirtualny musi nam póki co wystarczyć. Niemniej wierzę, że ta sytuacja wkrótce się zmieni i wszystko wróci do normy, czego Państwu i sobie życzę. 6 marca otworzyliśmy wystawę malarstwa profesora Mieczysława Wiśniewskiego Synteza, którą z wiadomych względów nie wszyscy zdążyli zobaczyć. Dziś tę wystawę obejrzymy wspólnie. Zanim przejdziemy na sale ekspozycyjne, kilka słów na temat twórczości Mieczysława Wiśniewskiego. W zbiorach Grudziądzkiego Muzeum posiadamy aż 19 prac tego artysty. Ilustrują one poszczególne etapy jego twórczości. Dwie prace, najwcześniejsze, prezentujemy w ramach Galerii Współczesnego Malarstwa Pomorskiego i to są te prace, które widzicie Państwo za moimi plecami. Część obrazów przechowujemy na co dzień w naszych przepastnych magazynach, natomiast 5 obrazów z lat 70. i 80. pokazujemy aktualnie na wystawie czasowej. Pierwszym etapem twórczości Wiśniewskiego jest sztuka figuralna. To głównie martwe natury utrzymane w duchu kubizmu, inspirowane twórczością Picassa i Braque'a, gdzie widzicie Państwo, że martwe natury zbudowane z owoców, przedmiotów codziennego użytku zostają w pewien sposób zbryłowane, następuje pewna synteza kształtu i koloru. Ta synteza, bardzo charakterystyczna dla całej twórczości Wiśniewskiego, będzie się pogłębiać w miarę upływu lat. Kolejny etap jego twórczości to malarstwo strukturalne, czy też malarstwo materii. Artysta tworzył kolaże i asamblaże, do wykonania których wykorzystywał grube, mięsiste materiały, specyficzne tkaniny, worki jutowe, jeans i właśnie z tychże materiałów konstruował takie malarskie reliefy. Interesowało go zjawisko gry światła na takich specyficznych płaszczyznach. To zjawisko gry światła pojawi się też w kolejnych pracach. Już za chwilę wejdziemy w przestrzeń wystawy. Tak wygląda ścianka tytułowa. Charakter grudziądzkiej ekspozycji zdominowały obrazy powstałe od lat 70. To prace najbardziej charakterystyczne dla twórczości Wiśniewskiego, prace, które przyniosły mu międzynarodowy rozgłos i uznanie. Prace bardzo nowoczesne, bardzo awangardowe. Widzicie Państwo, że artysta posługiwał się zupełnie uproszczonymi środkami wyrazu.
Nie jest to malarstwo mimetyczne czy naśladujące. Wiśniewskiemu absolutnie nie chodziło o to, aby naśladować rzeczywistość. To twórczość w głównej mierze wrażeniowa. Dla artysty istotny był nasz subiektywny odbiór. Wiśniewski mówił, że to my, podążając po sali, wprawiamy obraz w ruch. Istotny jest kąt, pod którym patrzymy na dane dzieło, a także właśnie gra światła. Gra światła na powierzchniach matowych, na powierzchniach lśniących, gra światła na bardzo specyficznie kształtowanej powierzchni. Te prace mogą przypominać Państwu kanapy, pikowane meble. Myślę, że jest to jak najbardziej słuszne skojarzenie, ponieważ nawet mówi się o tym, że Wiśniewski stosował takie metody tapicerskie. Profesor Wiśniewski, widzimy go tutaj na zdjęciu, żył w latach 1929-2018. Długie życie, długa, bogata twórczość, bo to niespełna 7 dekad aktywności zawodowej, artystycznej. Artysta przez całe swoje życie związany był z Toruńskim Wydziałem Sztuk Pięknych, z jego macierzystą uczelnią, gdzie w 1954 roku uzyskał dyplom w pracowni profesora Borysowskiego. A już jako student trzeciego roku rozpoczął pracę pedagogiczną na tejże uczelni. Zwróćcie Państwo uwagę, że każda z sal utrzymana jest w zupełnie innym charakterze, inne kolory dominują. Te prace najbardziej charakterystyczne powstałe od połowy lat 70. tworzył artysta w takich dwóch podstawowych cyklach. Był to cykl Układy i Układy sferyczne. Powiedziałem też Państwu, że artysta sam rozpinał płótna na tychże obrazach. To też bardzo ciekawe zobaczyć, jak te obrazy wyglądają od drugiej strony. Zobaczcie Państwo, że artysta faktycznie budował takie specjalne konstrukcje, za pomocą których mógł dowolnie kształtować tę przestrzeń. Obrazy, które pokazujemy tutaj na wystawie, pochodzą z pracowni artysty, które udostępniła nam na wystawę żona profesora Wiśniewskiego, pani Elżbieta Wiśniewska. Dwie prace pochodzą też z kolekcji państwa Sendeckich i 5 obrazów pochodzi z naszych zbiorów. Teraz zobaczycie Państwo jeszcze rzut na salę czerwoną.
Teraz z kolei wchodzimy do sali, gdzie prezentujemy układ biały. To układ ostatni w twórczości artysty. Układ ten tworzył artysta od lat 2000 do 2016 roku. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że artysta dochodzi do takiej absolutnej syntezy, bowiem operuje w zasadzie wyłącznie bielą, którą odpowiednio stopniuje. Niestety tutaj tego w tym świetle zbyt dobrze nie widać. Badacze dopatrują się w tym nawiązania do twórczości Kazimierza Malewicza i jego teorii suprematyzmu. Suprematyzm jako kierunek w abstrakcji geometrycznej zakładał absolutne zerwanie sztuki z rzeczywistością, oderwanie też sztuki od przedmiotowości w sztuce. Na pewno kojarzycie Państwo taki obraz jak czarny kwadrat na białym tle, czy biały kwadrat na białym tle, który miał symbolizować zupełnie abstrakcyjne pojęcia, pewne przenikanie się światów metafizycznych. Myślę, że to myślenie o płaszczyźnie, o geometrii jest, czy też było niezwykle bliskie profesorowi Wiśniewskiemu. To na pewno sztuka bardzo estetyczna, sztuka zbudowana przy pomocy tak oszczędnych środków, a która może wyrażać aż tak wiele. Tutaj widzicie Państwo w tle, że mamy bałagan, ale to dlatego, że mamy bałagan, bo robimy porządki. Korzystamy z tego momentu, kiedy po prostu nie możemy Was gościć. Ale wierzę, że to niedługo się zmieni. Część prac profesora Wiśniewskiego pokazujemy też tutaj na korytarzu, ale nie będę pokazywał Wam wszystkiego, żebyście też mieli niespodziankę, kiedy będziecie mogli już do nas przyjść. Tymczasem serdecznie Was pozdrawiam i do rychłego zobaczenia. Wszystkiego dobrego.